Co to? Aha, wiór. Gdzie ja jestem? <clears throat> Tu mi tak przyszło? To mi tak do mnie przyszło? Do <clears throat> Dzień plus bezludnej wyspie? No i super, statek zniszczony, a ja nie mam czym. No nie. Jakiś telefon mam. No super, telefonu nie mam, bo już zgubiłem. No i super. I teraz trzeba na nie zarobić. No nie. A nie, mam telefon. Dobra, dobra. Aha, internetu nie ma. No i zarąbiście. No. Muszę mieć internet, ale... Mam internet, dobra, czas to napisać. Dobra, napisałem i... Dzwonimy na policję. No bo to jest straszne. Dzień dobry, bo chciałam właśnie uratować. Pomóżcie mi, bo ja gdzieś wyskoczę na bezludnej wyspie. No jakimś nadmorzu, no statek potrzebuje mi zabrać do miejsca. Mhm, tak, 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 tak. Do widzenia. Najwyżej czas, by już przyjść. A może wiem. Albo niech pan nie wysyła statku. Tylko ten drugi samochód mam. Spełnę. To jeszcze mi dać takiego, no, takiego latającego samochodu. Dziękuję. I musi się wyskoczyć. O, wow, ale piękna. No super. No tylko żeby to nie brakowało, ale dobra, ale piękna. Nawet bym dał z 2 miliony złotych. No to też lecimy. Co jest? Ale na wodę nie leci. Może światło? Światło nawet ma zapalone. O! Okej, gdzie mam teraz iść? A? Co to? A, to tylko ten. Kokosa bym se zjadł, ale... Nie, no nie dosięgnę. No nie, to prawie trafiłem. No kurczę. Jakiś muszę te kokosy mieć jakieś.
I dobra. Czas i start. No. Zostałem królem? Nie, dobra. No i super. I pyk. Nic się nie stało. No kurczę, no co ja mam teraz zrobić? Nie, no dobra. Oś nie. Zapomniałem, że jest woda. O kurczę! O nie, co? Tu jest ta niebezpieczna woda. Nie, tylko, ale dobrze, że samochód się przy... Czy ty? Czyż ty tam byłeś? Czy ty umiesz się teleportować? A co to niby jest? Coming soon. Nie wiem, podstawię go. Nie! Nie! Nie, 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 tylko jemu kreskę. Nie, ruchome piaski. Dobra, muszę się teleportnąć. Dobra. I wiór, wiór, szybciej wiór! Okej, dobra, i leci wiór, leci wiór!